Witam, dzisiaj taka tortilla ze szpinakiem, na ciepło tutaj jest rozpuszczony już ser w środku, tam jest farsz ze szpinakiem. Tak to się prezentuje, tortilla, placki, no są zdrowe, pszenne, zaraz to rozkroję. Następuje oficjalne tu zasadzenie flagi i teraz będziemy tu się bawić. Rozetniemy to tu. I no, ja mam jedną rękę, bo drugą kameruję. Poczekajcie, ja to rozbebeszę zaraz, ale tu już widać zielone królestwo. Tu już to rozbebeszyłem, pyszne to jest, naprawdę to jest pyszne. Tutaj ser taki sobie nałożycie, dacie sobie tutaj farsz ze szpinakiem, a pachnie, powiem wam, rewelacja, nie? Pachnie rewelacyjnie, bardzo, przede wszystkim też zdrowe jedzenie. Zdrowe, ciepły posiłek jest super, jest naprawdę gitara, patrzcie jak to się tutaj, o, ten ser aż się rozpuszcza, aż chce być skonsumowany, spójrzcie, jakie to jest zdrowie, bo szpinak, od szpinaku muskuły rosną, nie bez powodu nasz polski papaj jadł, tak, bo papaj był Polakiem. Nie wiem, czy wiecie, ale ten marynarz papaj to był Polak. To był Polak, prawdziwy z krwi i kości silny Polak. Trzeba jeść szpinak, trzeba jeść zdrowo i mieć energię. Bo my, Polacy, to jesteśmy silny naród. No. I wcinamy. Na razie.